PRESS GLASS. Leading in Europe. Izolacyjność akustyczna. Izolacyjność akustyczna należy do najistotniejszych parametrów określających właściwości szyb. Na poziom ochrony przed hałasem z zewnątrz wpływa nie tylko grubość szyby czy szerokość ramki dystansowej, lecz także m.in. to, czy w produkcji stosowane są specjalne folie i czy szyby są asymetryczne. Głównym wskaźnikiem, który umożliwia porównywanie akustycznych właściwości szyb, jest współczynnik izolacyjności ważonej RW. Współczynnik RW wyrażany jest zawsze w decybelach. Im wyższa jego wartość, tym większa izolacyjność akustyczna szyby. Wskaźnik RW określa wartość redukcji hałasu, którego źródło znajduje się na zewnątrz pomieszczenia i uwzględnia korektę dla zmiennej wrażliwości ludzkiego ucha. Z powodu zróżnicowania źródeł hałasu w opisach właściwości akustycznych stosuje się też dodatkowe parametry, w tym głównie, także wyrażane w decybelach, wskaźniki poprawkowe C i CTR. Korekta C dotyczy hałasu o wysokiej częstotliwości, którego źródła to na przykład szybki ruch kolejowy oraz ludzka mowa. Korekta CTR odnosi się natomiast bezpośrednio do źródeł dźwięku o niskiej częstotliwości, przede wszystkim do ruchu ulicznego. Wszystkie wskaźniki mające związek z izolacyjnością akustyczną służą porównywaniu szyb i dokładnie określają, jaki poziom tłumienia hałasu zapewnia dany typ szyby. Biorąc pod uwagę parametry akustyczne, można dobrać szyby najlepiej pasujące do planowanego zastosowania. Dokładne porównanie parametrów i wybór szyb ułatwić może specjalny konfigurator szyb dźwiękochłonnych, który znajduje się na stronie internetowej PRESS GLASS EU oraz w bezpłatnej aplikacji PRESS GLASS Mobile. PRESS GLASS. Leading in Europe.